Cześć, cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki, którą dostałam od autorki pani Małgorzaty Węglarz. I jest to wszystko, co powinieneś wiedzieć, zanim umrzesz, czyli tajemnice branży pogrzebowej. Książka jest z wydawnictwa Muza, a swoją premierę miała dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I słuchajcie, pytanie do Was. Jak sądzicie, czy można się przygotować do śmierci? Wiecie, autorka napisała o tym temacie bardzo ciekawe stwierdzenia. No bo ogólnie to każdy chyba w swoim życiu widział jakiegoś nieboszczyka, ale czy to, co zobaczyliśmy, było w stu procentach prawdą? Opisuje nam, jak bardzo dużo osób unika tematu śmierci, jednak w domach oglądają ją w internecie. Według niej jesteśmy złaknieni obejrzenia tego momentu samej, samej śmierci, tego odejścia, chociaż nic nam to nie da, no bo grono osób nawet nie zdąży pomyśleć o niej i już będzie po nich. Mamy zaznaczone, że wszelkiego rodzaju filmy nigdy nie ukazują prawdy. Nie ma czegoś takiego jak zanik oddechu i już. Nie wiem tylko, czy jesteście gotowi na to, to pisarka, no, chciała Wam przekazać. No bo jest grono ludzi, którzy interesują się tym tematem i w sumie nie ma przy tym niczego złego. No bo jakby nie patrzeć, jest to rzecz, która na sto procent każdego z nas spotka. My tu jednak mamy też zaznaczone, że nasza niewiedza w tym temacie bierze się ze, ze starych przekonań naszych pradziadków, którzy to wymyślali różne przesądy, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, no i w ten sposób ludzie wzięli je za prawdy. Myślę, że brak rozmowy w tym temacie zaskutkuje dłuższym życiem. Nie wiedzą tylko, że jedno z drugim w ogóle nie ma nic wspólnego. Autorka roztrząsa tutaj różne tematy. Opisuje, gdzie umieramy oraz w czym nas chowają, trumna czy urna. Dłuższy wywiad o pogrzebie, o, po, o prawie pogrzebowym, wszelkiego rodzaju przesądy, wierzenia i rytuały odnośnie śmierci. Powiem Wam, że roztrząsa tutaj kwestię też przewidywania samej śmierci, gdyż kiedyś wierzono, że jest to prawdą. W jednym z tych elementów był wpisany sen prze-, przepowiadający czyjąś śmierć. No i dowiecie się o tym, co opisała autorka, a ja Wam tylko dodam, że to prawda. Są bowiem ludzie, którzy potrafią przewidzieć własne, mm, własne odejście, czy też czyjeś odejście właśnie mając taki jeden określony sen. Wiem to, no bo sama jestem jedną z takich osób. <laughs> Jest to tylko jedna rzecz, z którą się niestety, e, nie zgodzę. Jest to oczywiście moja tylko racja. Podobno stukanie po domu, pukanie czy widzenie cieni zwiastuje śmierć. No i ja Wam powiem, że to nieprawda. Od mojej strony oczywiście. W tym momencie ta osoba już nie żyje, tylko nie każdy o tym wie. A ja po prostu sprawdziłam to wielokrotnie i zawsze jeśli chodzi o czas zgonu, był on przed tymi zjawiskami. Wiecie, w zależności od tego, gdzie są hałasy, jest to takie naprowadzenie na charakter osoby zmarłej, czyli co tam lubiła, gdzie najczęściej przebywała, czym się zajmowała.
Ale z większością książki mogę się zgodzić. I oczywiście kolejny raz podkreślam, jest to tylko moje zdanie. Wiecie, każdy z nas jest inny, więc i widzenie świata też ma inne. Ogólnie jest to bardzo ciekawa lektura. Dowiecie się wszystkiego od strony zakładu pogrzebowego, balsamowania zwłok, czy też mm, nawet kwestii samego pogrzebu. Dla mnie powiem Wam, że to była pasjonująca proza, gdyż o niektórych rzeczach nie wiedziałam. <laughs> Jest naprawdę ciekawie poprowadzona, bo mamy wywiad, dużo pytań i bardzo dużo odpowiedzi. Miło i lekko się czyta, o dziwo, chociaż jest bardziej dla tych, dla tych, którzy lubią temat śmierci. <laughs> Świetna, świetna książka, mówię Wam. Poza tym jednym takim drobnym mankamentem, w zupełności się z tą książką zgadzam, a były też takie momenty, o których w ogóle nie wiedziałam, więc już wiem, nie wiem, czy jestem z tego powodu zadowolona. Niektórych rzeczy lepiej nie wiedzieć, ale jeżeli Was interesuje, to jak najbardziej po nią sięgnijcie. Nikt Wam tego nie powie. To, co jest tutaj, może Wam powiedzieć tylko pan pogrzebowy, zakład pogrzebowy, czyli wszyscy, z którymi e, najlepiej nikt nie chciałby rozmawiać. No bo najlepiej niech nie będzie potrzeby. Także przekonajcie się, czy warto po nią sięgnąć. Ja Wam mówię, że warto. Żegnam się z Wami. Hello, hello!